No i słuchajcie, zrobiła się pogoda, zrobiła się pogoda. Skoda zapakowana już po same brzegi i powoli będziemy ruszać. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak wygląda życie w aucie. I to wszystko potem się przenosi i robi się tutaj jedno wielkie łóżko z przesunięciem siedzeń oczywiście. A tam śpią Finowie, też w małym aucie. I to widać, proszę Państwa. Więc my powoli będziemy ruszać. Tak jak mówiłem, motyw czaszkowy motywem przewodnim e, tegoż tripu. E, dodam jeszcze, że słuchajcie, karta mi się powoli kończy. Coraz mniej mam na karcie pamięci, ale mam jeszcze jedną kartę i chyba dokupię jeszcze jedną kartę. E, jak widzicie, słoneczko świeci, pogoda się piękna robi i to zajebiście wróży e, nam na drogę. Także, tak jak mówiłem, jedziemy do Jyvaskyli. Trochę coś o Jyvaskyla, Jyvaskyla e, powiem na tyle, ile będę pamiętał. No i spróbujemy podjechać w jakieś fajne miejsca w Jyvaskyli. A w Finlandii ciężko w miastach o fajne miejsca, ale parę przebitek będziecie na pewno mieli. Zapraszam na dalszą część filmu! No i radio, które fińskie gra. Radio musi u nas fińskie grać. Słuchajcie, u nas teraz e, gra praktycznie non-stop fińskie radio, bo chcemy czuć ten klimat, klimat w Finlandii, klimat ich języka. I po prostu nam się to bardzo podoba. No to tankujemy na automacie. Trochę było to skomplikowane, kartę trzeba było włożyć i tak dalej, i tak dalej, podać kwotę, no. Ehm, ale okej, euro osiemdziesiąt, jak widzicie, za dziewięćdziesiątkę piątkę, zobaczymy, ile naleci. No i spaliliśmy dwadzieścia siedem litrów, dwadzieścia osiem litrów, pięćdziesiąt euro do zapłaty. A my wbiliśmy sześćdziesiąt i nie wiem, co z tymi dziesięcioma eurosami. Jesteśmy na ogromnym centrum handlowym, jak widzicie, pod Jyväskylą, więc najzwyczajniej w świecie my ruszymy teraz do Jyvaskyli. No i cóż, jedziemy, słuchajcie, yy, przez Jyväskylę. No takie na razie mamy widoki, jakie mamy. Yy, w kierunku skoczni. Najpierw yy, odwiedzimy skocznię, ja wam powiem później, bo ona jest yy, nazwana imieniem ichnego jakiegoś dosyć słynnego skoczka. No i jesteśmy po Nikinen czy Hakinen, coś takiego.
Mati Likinen? Nikinen?
Mniejsza większość. Jak widzicie, prędkość pięćdziesiąt, wyjechaliśmy z miasta. No i spotkamy się na e, pod skocznią. Tyle.
Jesteśmy na miejscu i to jest największa atrakcja w Jyvaskyli, czy tam Jyvaskali. Ehm, skocznia, gdzie jest skocznia? A skocznia jest za drzewami. I trzeba tam wleźć, o ile się da, bo nie wiadomo, czy to będzie czynne. Najgorzej zaczyna kropić. No jak to bywa w Finlandii, słońce świeci, a deszcz pada. I teraz się zastanawiam, co będziemy robić i czy w ogóle da się tam wejść, bo tu, jak widać, jest pozamykane, ale może tamtą drogą da się wejść. No, popróbujemy. Widoczek piękny, skały, nie skały. I pierwsza ciekawostka Jyvaskyli, skały, Jyvaskały, że Jyvaskyla jest siódmą co do wielkości mm, mieściną w Finlandii. A teraz spróbujemy jakoś się tam dostać, chociaż popatrzcie na te chmury. Ręce składam do góry, by nie padał deszcz z tej chmury, ale chyba może być kiepsko. Zaraz zobaczymy. Można, można, słuchajcie, dostać się do skoczni imienia Matti Nykänena. No i to jest dosyć znane dla mnie przynajmniej nazwisko. Czy on odnosił jakieś wielkie sukcesy, tego nie wiem. Ale wiem, że ta droga jest cholernie stroma, ale za to prowadzi właśnie do naszej skoczni. No bo Finlandia nie tylko jeziorami stoi, ale i skoczniami również. Po drodze, po drodze zasapani mijamy Małpi Gaj. Nie wiem, czy dostrzeżecie tą siatkę i tak dalej, ale Małpi Gaj to Małpi Gaj. I to jest Małpi Gaj z prawdziwego zdarzenia, bo jest tak gęsto w lesie, że ledwo go dopatrzyłem się. I to jest Małpi Gaj. A ja już normalnie sapię i pada deszcz. Trochę w deszczu, a właściwie w większości w deszczu dotarliśmy pod górkę, pod samą skocznię. No powiem wam, że to jest gigant. Nie ten budynek, ale ta skocznia jest ogromna. I raczej tutaj mistrzostw, mistrzostw czy pucharu e, świata nie robią. E, igliwie trochę zaniedbane, ale robi to ogromne wrażenie, jaka ona jest potężna. To się w pale nie mieści. Nie wiem, czy to wejdziemy, ale raczej wygląda mi na to, że, że, że nie wiem, czy wejdziemy. Wygląda na to, że jest generalnie w remoncie. E, igliwie, jak widzicie, ściągnięte, ale, ale jest kolosalnie duża. Naprawdę. I tych skoczni jest kilka, zobaczcie, bo tam są mniejsze, następne, następne, następne. No a to, to jest po prostu kozak.
Uważam skocznię w deszczu wprawdzie, ale za zaliczoną. No robi wrażenie, na pewno będzie focia. E, a my będziemy lecieć do centrum Jyvaskyli, e, żeby trochę pochodzić po mieście. Weszliśmy, udało się wejść prawie pod samą skocznię, czyli pod ten punkt prawie zjazdowy. Tutaj zobaczcie, mamy go prawie w zasięgu ręki. Ehm, no i jestem zaskoczony, no bo zobaczcie, jakie mamy widoki. Panorama na caluteńkie, na caluteńkie Jyvaskyle, e, łącznie z jeziorami. Po prostu rozpieprza mnie ten <clears throat> wygląd, bo zobaczcie, jak, jakie to jest przepiękne z góry. Ponoć z tamtej strony, czyli tu, jest kolejny widok, więc niczym prędzej, czym prędzej idziemy zobaczyć. Tutaj zimą są mm, e, prowadzone jakieś, e, no to jest, jest góra do zjeżdżania na nartach tam prowadzone, nic tam nie jest prowadzone. Ja tutaj się prowadzam po tym, e, po tym, po tym terenie, a tu mamy kolejny widok z tej strony. No i tak, zimą z tej góry zjeżdżają. Skocznia raczej chyba, no i gdzie ten widok? Nie wiem, gdzie ten widok, ale, ale tutaj ten widok jest dużo gorszy. Natomiast widok, widok na skocznię, no to już jesteśmy praktycznie na samej skoczni. No i podejdziemy jeszcze tam wyżej i zobaczymy, co tam się dzieje. Schodzimy już na dół, bo jeszcze na chwilę zajrzymy do, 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 do miasta, do centrum, ale to naprawdę na chwilę, bo mm, trzeba nam jeszcze będzie jechać przecież ponad trzy godziny drogi. I powiem wam jedno, idąc tą, tędy, tą drogą, normalnie to trochę czuję się jak w górach. No bo i jestem chyba w górze. I, i czuję się, jakbym był w górach, jakbym był na szlaku. Naprawdę dziwne wrażenie. Kamienie, kamienie, piasek, widok taki, jakbym schodził na przykład z Gubałówki. Autentycznie wam powiem. A widoki, powiem wam jedno. Jak jest trochę miasta, no to jest luksus. Ale najwięcej jest lasów. Czasami takie są miejsca, że jest las i nic więcej. Nie ma w ogóle nic oprócz lasu do, do samego horyzontu. Albo jeziora. Takie dwie rzeczy dominują w Finlandii i to, to ten las, tak z góry patrząc na niego, no jest po prostu przytłaczający. Jaki ogrom lasów oni mają do dyspozycji. Szok. Drugą, drugą ciekawostką w Jyvaskyli, czy tam jak to się mówi, jest to, że mm, dominują tu dwa przedziały wiekowe.
Emeryci i studenci. <coughs> Natomiast dla osób w wieku, w przedziale wieku średniego, e, bądź też zaczynających karierę, za bardzo ponoć nie ma czego tu szukać. Studenci tu są, po-, po-, ponieważ jest super uniwerek. No a starzy, nie wiem dlaczego tu są, może dlatego, że nie chce im się już stąd ruszać. W każdym razie e, takie dwie, dwa przedziały wiekowe tutaj dominują w tymże miasteczku. Taka druga ciekawostka. A tu macie przy okazji zobaczenie słynnej gry bardzo popularnej w Finlandii, Frisbee Golf. Panowie rzucają tymi dyskami i muszą trafić do tamtego takiego żółtego, e, żółtego koszyka. I od koszyka do koszyka, tak jak w golfie, od... E, thank you very much! E, od koszyka do koszyka, tak jak w golfie. Tak jak w golfie, e, od dołka do dołka przemieszczają się od punktu A do punktu B. Bardzo fajna gra, ponieważ e, najzwyczajniej w, w świecie, no, trzeba dużo ruchu, żeby zaliczyć na przykład piętnaście dołków. Świetna, świetna gra, bo łączy e, spacer z jakąś przyjemnością. Też taka ciekawostka. Jedziemy do Keskusta, czyli do centrum, do centrum e, Jyvaskyli, czy tam jak to się zowie. I powiem wam, prędkość dozwolona to jest czterdzieści na godzinę, także kto chce poszaleć, to nie poszaleje za mocno. I trzeba się tego trzymać, bo mandaty srogie. No i tak przyjeżdżamy przez to centrum. Puścimy pana kierowcę, więc macie przez chwilę e, możliwość zobaczenia Jyvaskyli, jednego z fińskich miast. Tak surowa. Jezus.
<laughs>
Było nas tu, wiesz. Wyśmialiby, a może i nie.
Za trzysta metrów. Skręć w prawo.
Nie, a już teraz to nie. Zapomniałam, że się nagrywa.
Idziemy do centrum ścisłego miasta, zostawiając samochód na parkingu, nie wiedząc, czy, czy to jest dobry parking. Kolejną ciekawostką jest, że te miasto, w którym teraz jesteśmy, położone jest przy jeziorze. Uwaga, słuchajcie, przy jeziorze najdłuższym w Finlandii. Ja nie wiem, czy w Polsce takie jezioro znajdziecie, no bo uwaga, słuchajcie mnie, sto dwadzieścia kilometrów długości. Tak, sto dwadzieścia kilometrów długości jeziora. Jest też jeziorem najgłębszym w Finlandii. A to A B C, macie tutaj ceny. O, tu taniej kurde wyszło niż ostatnio płaciliśmy przed chwilą.
I przy A B C często są do kupienia burgery i inne rzeczy. Także taka oto stacja. A my idziemy na jakiś rynek czy coś takiego. A my wejdziemy właśnie tu, co teraz widzicie w Jyvaskyli. <coughs> I to jest ponoć stare miasto. Rzadki widok w Finlandii. Stare miasto. Są tu jakieś knajpki, e, są kolorowe domki i my to obejrzymy i się zawijamy, bo więcej e, w Jyvaskyli to tutaj zbyt e, atrakcji nie ma.
Tu.
Mhm.
To jest Muzeum Tekstyliów, coś takiego tam na dole, wiesz?
Mhm.
I chyba też darmowe.
No.
A, lody zamknięte.
O, gelato?
Mhm. Wszystko pozamykane, widzisz?
To otwarte. <laughs> Bypass shop. I kaupat otwarty. Nie, no ładnie wygląda, super, co? Kawałek Starego Miasta.
Feilaasson. Venäjän presidentti Vladimir Putinin poliittinen neuvonantaja Juri Usakov vahvistaa, että Putin ja Yhdysvaltain presidentti Donald Trump tapaavat lähipäivinä.
Posłuchajmy ich radia.
Usakovin mukaan tapaamisen järjestelyt on aloitettu ja paikka on jo päätetty, mutta se julkistetaan.
Bardzo ciekawy język. No i trafił mi się też taka perełeczka, pociąg towarowy. Tak wygląda, wyglądają właściwie wagony pociągu towarowego. Pewnie są różne rodzaje, ale akurat takie się mi trafiły. Widzicie, one są oplandekowane. Ale numer. Wyjeżdżamy, słuchajcie, z Jyvaskyli i udajemy się w kierunku Oulu. Trzy godziny jazdy, trzy godziny jazdy, dosyć szybką, mam nadzieję, drogą. No i tam przed Oulu mamy zamiar znaleźć nocleg. Także trzymajcie kciuki, żebyśmy dojechali bez kłopotu.
A w trasie, słuchajcie, takie właśnie widoki, jak te skały. I droga wykuta pomiędzy nimi. No, powiem wam, robi to ogromne, ogromne to mało powiedziane, robi to kolosalne wrażenie na mnie. Po prostu kosmos, popatrzcie na to, ja nie mogę. Po prostu kwintesencja fińskich dróg. Ja pierdzielę. Szok. Szok, po prostu szok, ale ujęcie przepiękne. I tak się drogi buduje. Słuchajcie, miałem nagrywać rowy, to wam nagrywamy rowy. I nie miejscowość, ale patrzcie, jak buduje się, jak kują, jak ryją, żeby położyć nową drogę. No powiem wam, że zajebiście to wygląda. Te skały po prostu mnie rozwalają. No ja nie mogę, nie wiem, czy patrzeć na drogę, czy patrzeć na te skały. Szok. To ja tu kurwa na deszczu stoję! Wilki jakieś! Tak, słuchajcie, wilki jakieś, a my jesteśmy w Muzeum Dzwonów. W Muzeum Dzwonów na świeżym powietrzu. Dzwonów jest mnóstwo, samochodów jest mnóstwo. Jak widzieliście, budka telefoniczna. No i tak sobie właśnie przechodzimy i oglądamy i dzwony. Oglądamy sobie dzwony. Nie wiem, czy można na nich dzwonić, <laughs> ale jest ich całkiem dużo. I niektóre to naprawdę wymiarowe, na przykład tamten na samej górze. Albo ten, Vaskilello. No powiem wam, że wszyscy, albo ten, kurna, toż to za dzwon. Dzwon jak dzwon. Patrzcie, patrzcie i podziwiajcie. Dzwony. No faska, powiem wam, że skądś te dzwony gdzieś musiały wisieć kiedyś, nie? No i piękna, piękna, piękna miejscówa. Już niedaleko mamy miejscówkę do spania. No to jeszcze do dzwonów, słuchajcie, weszliśmy tu na górę i możemy obejrzeć te dzwony największe z góry, które były na górze, które wam pokazywałem. No i naprawdę robił wrażenie, no bo hm, <clears throat> Tak wygląda dzwon, a tak wyglądam na, na tle dzwonu ja. Niezły ze mnie dzwon. Yy, także o, <laughs> ogromne, ogromne dzwony. Patrzcie, mają to, to serce dzwonu, tak? Można dotknąć, nawet można pobujać, tylko ja może nie będę tutaj robił alarmu. I jeszcze są takie coś takie dziwne e, do takich małych dzwoneczków, widzicie tutaj na górze? E, jakieś takie przyrządy na linkach, które można tutaj, o zobaczcie, naciskać. Tylko że wszystko jest tak już poluzowane, że już nic wam tutaj nie zagra. O! Tak to wygląda, słuchajcie. Niezła dzwoniąca atmosfera. Oczywiście z daleka jeziorko jakieś. No i tak jak mówiłem wcześniej, ee, jeszcze godzinka i jesteśmy na miejscu. A karta się kończy szybko. O matko boska. Lecimy dalej. I dla odmiany, słuchajcie, przejeżdżamy przez miejscowość. Dotarliśmy do takiej miejscowości jak Karsamaki. Karsamaki, możecie sobie popatrzeć na flaki. Tak wygląda Karsamaki.
Za pięćset metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Całkiem przyjazne miasteczko, powiem wam. No i oczywiście prędkość czterdzieści na godzinę. Uuu, nurek! Był, był że nurek z Karsamaki. Domki fajne, takie typowo fińskie. Ars Karsamaki. No i, i tak naprawdę już mamy bardzo, bardzo blisko e, do, do naszego miejsca spoczynku dzisiejszego. Ja mam nadzieję, że to nasze miejsce spoczynku dzisiejszego będzie, będzie, powiedziałbym, wolne. Świetne miasteczko, powiem, że, powiem ci, że się podoba mi. I ogólnie też słuchali, słuchajcie, minęliśmy teraz przez pewien okres mm, taki odcinek, e, powiedziałbym, drogi, że w końcu nie są lasy, tylko były normalnie pola rolnicze i widocznie e, tutaj e, w tym rejonie postawili trochę na rolnictwo, bo przez tą całą trasę to rzadko się zdarzało, żeby tyle pól rolniczych było. Nawet o traktor minęliśmy przed chwilą, stary. Także taka ciekawostka. No a my co? Lecimy dalej, no cóż, znowu w las. Dziękuję pani. Dotarliśmy, dotarliśmy, słuchajcie, w końcu dotarliśmy do miejsca naszego dzisiejszego obozowiska. Patrzcie, jaki stół. Można by było tutaj się rozkokosić, mając od razu stół, palenisko, no bajeczka, jezioro jak widać blisko, e, ale to nie wszystko, bo myśmy wybrali jeszcze lepsze miejsce. E, patrzcie, jak się można tu rozejrzeć. No bajera, bajera, bajera. E, w porównaniu z wczorajszym o wiele lepsze, ale nie będzie raczej tu poszukiwań, ponieważ e, Najzwyczajniej w świecie jest e, bardzo kamienista plaża i może ewentualnie się wykąpać, nie? E, zaraz miniemy Skodę, patrzcie, tak droga prowadzi. Tu jest Skoda, właśnie ją mijamy i tu się będziemy na pewno rozkokarzać. Tutaj stoi nasz samochód przy samych drzewach. I patrzcie, co teraz, co teraz mamy. Tutaj tak, słuchajcie, popatrzcie, piaseczek, który prowadzi prosto do jeziorka, więc taki będziemy mieli widok. I co jeszcze do tego mamy? Piękne, przygotowane palenisko na ognisko i widok na co? Zobaczcie tylko, kurde, normalnie kosmos. Mm, dlatego mówię, że poszukiwań tu nie będzie, bo zobaczcie, jaka, jakie podłoże. Ale popatrzcie na ten widok. Po prostu jest nieziemski. I trochę przypomina mi to Saremę, ale to nie jest morze, to jest jezioro i to nie jest słonowate. Jestem tego pewien i świadom. Tam gdzieś jeszcze następny, patrzcie, jakiś kawałek plażyczki czy czego. Na pewno się tam przejdziemy. Mamy do dyspozycji calutkie popołudnie. W takich okolicach natury dzisiaj będziemy nocować. Kosmos. Po prostu zajebiście, powiem wam. Krótko i na temat, zajebiście.